Cześć, witajcie w Mistrzologii, nowym projekcie na kanale, gdzie chciałbym omawiać opowiadania i inne krótkie, solowe przygody mistrza. Na pierwszy ogień ze zbioru I am the Master, czyli po naszemu Jestem Mistrzem, opowiadanie Mistrz i Małgorzata. Trochę dziwne i psychodeliczne. Przez dziwne i psychodeliczne rozumiem to, że jakby to ładnie ująć, <laughs> muszę powiedzieć, że to taka dziwna historia, gdzie wstęp i zakończenie są całkowicie od czapy, chociaż sama główna część nawet nie. Tak więc, bliżej nieokreślone istoty mówią czytelnikowi, że są wszystkim, że oddychają razem z nim, są w jego myślach itp. I zapewniają, że zrozumie na końcu tej historii. Spoiler. Uwięziony po wydarzeniach z odcinka Spyfall na ziemi mistrz O Saszy Duana pracuje dla rządu Rosji. Udając naukowca tworzącego nowy gatunek grzybów mający rozwiązać problem głodu, nasz złol dokopuje się do komory hibernacyjnej Sylurianki o imieniu Kwo, z którą, uwaga, nawiązuje romans. No serio, naprawdę, zamieszkują ze sobą, on kupuje jej ludzkie ubrania, obdarowuje czekoladkami i alkoholem, razem pracują nad masową kontrolą umysłu, no generalnie, jak mawia piosenka, love is in the air. A to wcale nie jest najdziwniejsze, co spotyka mistrza. W metrze zagaduje go bowiem tajemniczy osobnik, który wydaje się wiedzieć o nim sporo, a przynajmniej to, że ma do czynienia z kosmitą. Proponuje mu dołączenie do, jak mówi, czegoś większego, na co mistrz reaguje w bardzo typowy dla siebie sposób, czyli, zgadliście, zabija go. Dalej robi się coraz dziwniej. Rosyjscy znajomi naszego złola umierają jeden po drugim w tajemniczych okolicznościach, a na ich ciałach znaleźć można grzyby. Te same, które mistrz hodował na początku tej historii. Tej zresztą mistrz przez cały czas przejawia jakąś taką potężną obsesję na punkcie doktora. Przez potężną mam na myśli, powiedziałbym, że większą nawet niż zawsze. Na przykład te grzyby, które hodował, syluriańskie zresztą, hodował, żeby dokonać niewielkiej zmiany w historii. Zmiany, która trochę utrudni życie Jo Grant. No i w tej całej obsesji, żeby nie powiedzieć w obłędzie, mistrz stwierdza, że te zgony to jest pogrywanie sobie z nim ze strony doktora, zaproszenie do konfrontacji. Postanawia wyruszyć do Tybetu i ukrytej tam kolebki syluriańskiej cywilizacji, gdzie czeka go starcie z rywalem. No, jak sami możecie się zorientować, no to mało rzeczy w tym ma sens. No ale akurat wszystko to zostanie wyjaśnione, całkiem nieźle nawet. No i tak krótko mówiąc, w Tybecie współpracownicy mistrza zostają szybko zabici, a on sam, uwięziony, spotyka trzeciego doktora. Zapaliła się wam ostrzegawcza lampka w tym momencie? No mnie zdecydowanie tak. No bo jak? Jak trzeciego doktora? Przecież doktor nie powinien znać twarzy tego wcielenia mistrza. No bo i nie zna. Mistrz tak naprawdę wcale do tego Tybetu nie trafił. Został otruty i uwięziony w domu przez Kwo, która nienawidzi wszystkiego co ludzkie. I uważajcie, ona nie działała sama. Pomógł jej ten gość zabity w metrze, który tak naprawdę wcale nie zginął, bo jest zrobiony z tych grzybów co wcześniej. Tak.
No dobra, no w kontekście całej historii to nawet ma jakiś tam sens. No a poza nią, no mówimy o uniwersum, gdzie raz obdarzona świadomością czarna dziura zrobiła przeszczep ludzkiego mózgu i strun głosowych łajce, a potem ta sama łajka porywała kosmonautów, żeby robić to samo. No, nie oszukujmy się, nie takie rzeczy już uniwersum doktora widziało. Tak więc do tych fabularnych szaleństw nie mam zarzutów, za to mam do zakończenia. No ale zanim o nim opowiem, słówko o tytule opowiadania. Może was zastanowiło. Mistrz i Małgorzata, a o tej Małgorzacie do tej pory ani słowa. Także kim ona była? Otóż mistrz Casanova prawdziwy nie tylko romansował z Sylurianką, miał też zadłużoną w nim sąsiadkę. Ta sąsiadka zresztą miała całkiem ważną rolę w fabule, bo to ona uratowała mistrza już bliżej końca. Ale nie, to akurat nie ona ma na imię Gosia. Ta Małgorzata to jej papuga. Tak, dobrze słyszeliście, tytułowa Małgorzata to papuga. Papuga, która na samym końcu, w tym sławetnym zakończeniu, które przejdzie do annałów, zaczyna przejawiać świadomość i rozmawiać z mistrzem.